Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Karelia i tym razem nie muszę nic robić, wszystko mam porobione, wszystkie zadania dzienne i specjalne. Jadę sobie dla przyjemności. Tutaj już były małe zapasy, no i w końcu mogę wyjechać z respa. Jechał będę oczywiście bobslejem, bo ktoś tam jechać musi, a jak znam życie, niewielu pojedzie. Gramy bitwę na trzy punkty, klasycznie. No i myślę, że tutaj już coś będzie widać. Tak jest, pierwsze podświetlenie i M cztery A jeden oddało życie za ojczyznę. Nikogo więcej na razie nie widać. Chwilę tutaj postoję. No jednak nie będę stał, jadę oczywiście na koniec bobsleja, tam na miejscówkę, która jest całkiem niezła, chociaż absolutnie otwarta i tam się raczej nie ma gdzie schować, łatwo jest zgarnąć od kogoś, ale zanim wjadę w to miejsce, które w tej chwili mam przed sobą, po prawej za tą górą są dwa ciężkie czołgi, Tygrys E i za niego wyjeżdża Tygrys H jeden. On się pomylił, ja też się pomyliłem. I co będzie dalej? Kolega w H jeden C jedzie w moją stronę, ja kończę przeładowanie. No i drugi tygrys rozwalony. Wyjeżdżając tutaj za te kamienie pod skałą, jest dobre miejsce, dlatego że jest przestrzał zarówno na punkt C, na górkę i na pojazdy, które wyjeżdżają z respa przy punkcie C. Tu właśnie na górce załapał się Tygrys H jeden, jest M czterdzieści jeden, też dostało bęcki. No i przeskoczył M pięćdziesiąt jeden, on tam był za nisko, nie było szansy do niego strzelić. Nasi przejmują górkę, punkt B, a ja zaczynam polowanie na czołgi, które są na punkcie C. Rozwalone M dwadzieścia sześć, no ale niestety dobrała się do mnie Pantera D. Mam w tej chwili uszkodzony pierścień, drugi jej strzał odbity.
Próbuję zrobić cokolwiek. Najpierw chciałem się obracać całym czołgiem do tej Pantery. Niestety tam z respa wyjechał M trzydzieści sześć, musiałem się przed nim schować. Pantera słabo coś tutaj do mnie strzela, no ale ja do niej też słabo, tylko trafienie. No i następny strzał, następne uszkodzenia, nie ma co tutaj stać, ewakuuję się stąd. Stawiam dym i za chwilę powinienem mieć pierwszą osłonę tutaj za tą góreczką. Niedobrze się ustawiłem, rozsądniej byłoby yy, zrobić side scrapa, ale póki stoi yy, mój dym, jestem względnie bezpieczny. Tutaj wyjechała M pięćdziesiąt jeden, on nie trafił, ja nie trafiłem. Za chwilę będzie koniec napraw, yy, uzupełniam też załoganta. Próbuję postraszyć M pięćdziesiąt jeden, no i dojechało M trzydzieści sześć. M pięćdziesiąt jeden rozwalony, czekam na następne przeładowanie. No ale niestety M trzydzieści sześć wykorzystał swoją szansę. Przy siedmiu zrobionych fragach straciłem H jeden i będę jechał w tej chwili Panterą F dokładnie w to samo miejsce, tak jak przed chwilą. Na razie mamy przyjęte dwa punkty. Czerwoni tracą swój pasek. No i tu będą już na pewno jakieś podświetlenia. Taką mam przynajmniej nadzieję, że będą. No i są Tygrys dwa P. Bardzo dobre działo, ale akurat ta wersja Tygrysa drugiego jest łatwa do rozwalenia. Trzeba tylko dokładnie wycelować poliki. Jarzmo działa, tak jak przed chwilą było widać. Pantera rozwalona. M pięćdziesiąt jeden. No niby jest to zielone, ale M K się tam rusza cały czas. Dopiero w tej chwili się unieruchomiła. No i przepłaciła to życiem. Artyleria idzie na niszczyciel. To, co zarobiłem, to wyrzucam na niego. Nawet jeżeli nic się tam wielkiego nie przytrafi temu niszczycielowi, to przez chwilę będzie zajęty.
Na punkt C od strony respa jedzie jak Pantera G jeden. Bardzo nieprzyjemny, niebezpieczny dla yy, moich, mojej Pantery przeciwnik. Te podświetlenia są bardzo słabe, ona jest schowana trochę za nisko dla mnie. Nie mogę znaleźć odpowiedniego przestrzału. No i już nie znajdę, bo jak widać samolot skończył tą zabawę. W tej chwili pod górką stoi jeden czerwony, a reszta jest na respie i tam właśnie będę jechał. Włączyło się podświetlenie, wszyscy teraz wiedzą, gdzie tu jestem. Mam kilka czołgów na respie, no ale kurde, przejedź tu. Jeszcze przede mną jakieś podświetlenie, ale to daleko za skałami. W końcu udało się przejechać, no i wjeżdżamy na respa tu razem z kolegą. Przede mną jest następny Tygrys dwa P. Są podświetlenia, strzał tylko za trafienie, a Tygrys dwa P zginął. No i następny ciężar to jest T dwadzieścia sześć, też bardzo niewygodny przeciwnik, jest bardzo twardy, chyba że się znajdzie weak spota. Została tylko pelotka po mojej prawej stronie i do niej właśnie jadę, gdzie ona konkretnie jest. O tutaj, to jest Ostwind dwa, zrobiony frag. W tym momencie pokazał się na respie następny przeciwnik, to jest T dwadzieścia sześć. Będę go miał go, będę miał go tutaj ustawionego bokiem, tylko że T dwadzieścia sześć ma. Miał jeszcze przez chwilę ochronkę, ja próbuję złapać zielone i drużynowy mnie wyprzedził. Ściągnął T dwadzieścia sześć, za to pokazało się M sto dziewięć. Też cały czas ma ochronkę. No już starczy. O właśnie. M sto dziewięć rozwalony. Następne T dwadzieścia sześć i Ostwind do tego. T dwadzieścia sześć chyba się nie zorientował. Za to Ostwind zaczyna mnie ostrzeliwać. Na szczęście dla mnie prawdopodobnie ma ustawioną nie taką amunicję jak trzeba. Ale ob-, obaj są na ochronce, teraz już nie. T dwadzieścia sześć stoi bokiem, dostał strzała. Po nim, po tym fragu dostałem do użycia atomówkę. No niestety niebo jest zajęte. I jeszcze bawię się z Ostwindem.
No i chyba nic więcej z tego nie wyjdzie. Bitwa się kończy. Przeciwnicy wszyscy rozwaleni i nie ma możliwości skorzystania z nalotu z atomówką, ale za to są dwa żółte medale, trochę kasy zarobionej. Atomówki nie udało się zrzucić, ale bitwa, myślę, jest na tyle ciekawa, że ją pokazuję. Z mojej strony to wszystko. Zostawiam statystyki dla chętnych. Cześć.